<clears throat> Także cześć, witajcie widzowie! Dzisiaj stała się najlepsza rzecz na świecie. Właściwie to wczoraj, ale dobra, jest, jak widzicie, jesteśmy na bombowej rozwałce. Dziś będziemy y, Iron Golema, żelaznego golema rozwalać. I szybko powiem. Dziś zamiast jednego filma będą dwa filmy. Zamiast jednego filma będą dwa filmy. Turu! A dlaczego? Dlatego, bo ym, wczoraj... Co to jest? Jakaś muszka owocówka. Ym, nieważne. <laughs> Wczoraj jakby wziąłem sobie, <clears throat> poszedłem do szkoły, w maseczkach oczywiście, w rękawiczkach i tak dalej, i wziąłem świadectwo. I yy, dostałem czerwony pasek. No trochę się starałem, więc <laughs> dostałem czerwony pasek. I się tak cieszę. To jest jeden z najlepszych, w sensie to mój jedyny pasek, yy, od, yy, jakby w życiu to mój jedyny czerwony pasek na świadectwie. Także się cieszę. I dostałem go wczoraj. Yy, po drugie, była wczoraj impreza i to fajna, także no, yy, z moimi kolegami i koleżankami ze szkoły, to też się <laughs> trochę nabawiłem. Yy, jestem pełen energii. Yy, I trzecia rzecz. Yy, jakby yy, dzisiaj już jest pierwszy dzień wakacji, bo gdy to nagrywam, jest sobota. Dzisiaj pierwszy dzień wakacji. I jeszcze coś mi się na bombowej rozwałce udało i za chwilę wam powiem. Także jestem tak zadowolony, yy, że mm, nagram dzisiaj dwa odcinki. A teraz yy, drugi będzie oczywiście z Kacprem. Teraz, o nie, no nie, zapomniałem o yy, poziom map mappingu. Weźmy sobie dwa. Dobra, Jezu, bo zapomniałem, bo Minecraft jest brzydszy, gdy nie ma map mappingu. O, już o wiele lepiej. Normalnie gram na czwórce, ale tak, co to jest? <laughs> To jest golem. Jakby nie chciało mi się takich potężnych budowli, jak zawsze buduję, więc <laughs> więc, więc zrobiłem takiego golema. <laughs> O nie, najgorzej. Zrobiłem takiego głupiego golema, że no, dobra, <laughs> nie, nieważne. Jeszcze jakiś tutaj <laughs> wędrowny handlarz. No. Mój pomnik stał się popularny. <laughs> eee, dobra. To, co mi cień tutaj zniszczył, to oczywiście naprawiłem. Tą taką tą podłogę. Ym. No i tak. Co tu się zmieniło? Jak widzicie, naprawiłem y, cały ten most. I to się stało. Widzicie to? Widzicie to? Wiecie, co tu było? Pamiętacie? Kiedyś była zwykła, piękna, ładna polana. Y, oczywiście głupi cień y, wyrzucił taką zarazę, growę grzybową i grzyby. <clears throat> Na szczęście to wybuchem T N T. Y, I gdy to się popsuło, To jakby wszystkie krowy, jak widzicie, te czerwone takie krowy grzybowe, te wszystkie czerwone krowy grzybowe, jak tam albo tam, to zaczęły znikać. I jak pamiętacie, było ich miliardy, a teraz patrzcie, są tylko w sumie tam, są tu, tu trochę jest, dwie są, i tu trochę, i o, i tam są jeszcze dwie. A tak to w ogóle tych krów grzybowych nie ma, także ja się bardzo cieszę. Same zniknęły po tej chorobie. Wszystko samo się jakby, jakby, <clears throat> jakby to jest bardzo dziwne, bo w normalnym Minecrafcie tak nie ma, ale jakby prawie wszystkie krowy grzybowe poznikały. To po pierwsze. Po drugie, jakby wszystkie grzyby i tak dalej, no nie wszystko, bo na przykład tam coś widzę, mycelinium, ale no na przykład te wszystkie grzyby i większość tych dywanów takich i ten, mycelinium, to wszystko zniknęło. Yy... Kurde, jest piętnasta. Chwi- chwila. I yy, jakby sam teren się naprawił, jakby no ja nic nawet nie budowałem, sam teren cały, yy, naprawiła się ta zieleń i pojawiły się drzewa. To yy, jakby, no pamiętacie, cień zasadził tę tą chorobę, no i się wszystko popsuło. Ja to wybuchłem <clears throat> i ta choroba przestała działać, krowy się same zabiły, nie wiem jak, jakby same umarły, może to jakoś tak działa, Jezu, jak ja mam lagi. Dobra. Mm. <clears throat> Jakby, co chciałem powiedzieć? No i jakby ta zieleń, jakby te wszystkie dziury, kaniony, same się wszystkie naprawiły. Nie wiem, jak to jest możliwe, no jeszcze jakieś szczątki tu są, ale same się wszystkie kaniony naprawiły. Jakby nie wiem, jak to jest możliwe, że wszystkie kaniony się same naprawiły, ale yy, nawet, yy, nawet te jeziorka się naprawiły i akurat drzewa, znaczy ten, to wszystko polana to się sama naprawiła, ale drzewa to akurat ja yy, jakby zrobiłem. Wiecie co, bo zawalczę z tym golemem, ale yy, jakby chcę zobaczyć, co u cienia. Ej. Czy tu przypadkiem, czy, yy, czy tu przypadkiem nie było tego takiego jakiegoś, yy, no, czy tu nie było przypadkiem tego, jak to się nazywa, Jezu, altanki nie było? Chyba tak to się nazywa. O, tu jednak krowa grzybowa stoi. Heh. Yy, I czy przypadkiem tu nie było takiej wielkiej dziury, bo tu jakaś baza cienia była, co nie? E, nieważne, trochę dziwne. Ej, a...
Gdzie jest ta baza cienia? Gdzie, i gdzie jest w ogóle ten... Y, <clears throat> gdzie jest... Gdzie to było? To było gdzieś tu czy tu? Czy tam? Ale gdzie była ta taka... Jakby ring? Może, może nie. Może nie ring. No ten taki ring cienia. Gdzie to było w ogóle? Co walczyłem z tymi mrocznymi szkieletami. Gdzie to było? Czemu tego nie ma? O, handlarz. <laughs> Ej, co handluje? No, jakieś badziewie. Ej, ale... Ej, gdzie się to wszystko podziało? Czy ktoś się ze mnie jaja robi? To się podsumowujmy. Podsumujmy. Cień... <clears throat> Cień... Yy, jakby nie wiem, czy co cień zrobił, ale tam nie ma jego bazy. Tam gdzieś nie ma ringu. A w tym miejscu nie ma jego bazy. Jest jakieś jeziorko, są jakieś czerwone kwiatki, jest jakaś ziemia i yy, trawa, ale, ale gdzie ta taka świątynia, świątynia ala baz, baza, ale, ale, ala świątynia cienia? Gdzie to wszystko się podziało? Kurde blaszka. I gdzie ten ring? I gdzie ten, jakby ta baza tajna? To w końcu, ej, czy tu niczego na serio nie ma? Aż, no i to jest też dziwne, tu są krowy grzybowe. Ale też, ale nie to, ale nie tyle co wcześniej było. Jeśli to było ich milion, a tu to jakieś tysiąc. A, <clears throat> no a yy, wcześniej jakby też jakby to miejsce było, no i to wysadziłem akurat, no i zniknęło. No i jakby posadziłem sobie drzewka, naprawiło się coś tam, no i ten, ale no i most też naprawiłem, ale i patrzcie, tych skrzynek nie ma, a jeszcze przed nagraniem były. Przecież, a tu może naprawię. Przecież tu jest ewidentnie popsute. O. Ale przecież przed nagraniem, co jest przed nagraniem, tu były skrzynki. What? Ej, głupia muszka owoców. E. I tutaj też była jakby baza. Gdzie ona była? Gdzie ona była? Ona była gdzieś... Yy, była tu czy tu? Nie wiem, ale gdzie ta głupia baza cienia do cholery? I czemu? Przecież przed nagraniem ta baza cienia była. Widziałem tam ewidentnie y, y, żelazne, metalowe drzwi.
E, nieważne, coś mi się popsuło. I tu skrzynki były przed nagraniem. I nie jestem pewien, bo w sumie y, przed nagraniem głównie chodziłem tutaj w to kółko. I głównie dotąd chodziłem. Ale ta baza cienia, w sumie jak tu chodziłem, to też była. I co jest? Bazy cieni nie ma. Bazy cienia nie ma. Nie ma... Burza się robi. Nie ma jakby ringu. Można to tak na... Ej, co to? Tu coś jest. Jesteś cień głupi jak ten creeper. Co to jest? Czemu tu są barier bloki? Mam laga mózgu. Przecież tu był ring. I weźmy sobie może... E, czemu ja nic nie mam? Give Victini Barrier. Czemu tu jest jakaś pułapka z barier bloków? Co jest? Co się ewidentnie zbugowało. I czemu tu była jakaś tabliczka, a głupiego ringu nie ma? Tak samo jak tej rozwalonej przeze mnie chyba bazy cienia. Tak, przeze mnie bazy cienia nie ma. I tego, co ja tu wysadziłem, też nie ma przecież. I tej szkoły ani nie ma ringu, ani nie ma tego yy, tajnej bazy, ani nie ma świątyni, ani nie ma ringu. No i, no i to akurat, yy, tego też nie ma tutaj, tej zarazy, ale tą zarazę akurat ja zniszczyłem. Jezu, jaki piorun tu był! Widzieliście to? Ej, w sumie, w sumie to nawet pasuje klimat, że pada deszcz, bo jakby, nie wiem czy u was, ale u mnie jakby teraz y, cały czas pada, jakby albo są burze, albo pada deszcz i trochę mi się ciężej nagrywa. I edytuję, no ale trudno, trzeba co chwilę włączyć komputer. Ej, ale naprawdę to zbagowane. Wiecie co? Ja tego żelaznego golema y, może nie będę rozwalał dzisiaj, ale rozwalę go kiedy indziej. Jakby y, miałem dziś rozwalić golema i zabić go, y, ale to się ewidentnie zbugowało. Także no, to pa, widzimy się w kolejnym odcinku.